Marna jest motywacja typu zbuduję sobie sylwetkę, aby podobać się innym. Ubiorę się tak, aby podobać się innym. Mówię tu o pojęciu podobania się jako żebrania o uznanie. Niech mnie ktoś zauważy, niech coś się zmieni. Ego chce się nasycić, ale to jest podobne do wilczego apetytu. Je się i je i nic z tego nie wynika. Jest jedynie nadzieja, że nastanie lepszy czas. Ego chce być na świeczniku i podporządkowywać sobie innych. Oczywiście można iść taką drogą, bo kto zabroni, ale wtedy ewolucja zostanie spowolniona. Jeśli masz w otoczeniu ludzi, którzy naśmiewają się z pracy nad wizerunkiem, określając ją jako pindrzenie, strojenie i tapetę, mam rymowankę ku pokrzepieniu serc. W brudnym domu brudne ludzie sztucznym mydłem się smarują. Zobaczywszy, co za bida, kot się na to wszystko zżygał. Im więcej się poświęca czasu na pielęgnację i odtruwanie ciała, tym bardziej spektakularnie spadają maski tym, którzy nie przykładają się do tworzenia eleganckiego wizerunku. Patrzysz się codziennie na swoje odbicie w lustrze, ale zmiana jest wolna i nie powoduje szoku dla umysłu, ale za to po pewnym czasie, gdy zaczynasz się przyglądać innym, zauważasz, jakie to było durne, że chciałeś się przypodobać komuś, kto od dwóch lat zakłada buty trzymane w powiedzmy elegancko nieświeżej szatni. Nie zastanawiasz się, co oni robią cały dzień. Mówią, jakby robili nie wiadomo co, ciągle nie mieli czasu, byli zabiegani. A jak lumpy wyglądają. Coś tu nie halo. Także nie dawajmy się robić w jajo. Koń jaki jest, każdy widzi. Podsumowując, po co się pindrzyć? Żeby świat sobie miał eleganckiego człowieka. A ty, wyglądający jak lump człowieku, po co dajesz świat lumpa? Dlaczego nie postarasz się bardziej?